Cześć, mówi do Was Magda z tania książka kropka p l. Chciałabym dla Was dzisiaj e, poopowiadać o kilku książkach dla młodzieży, które warto przeczytać. E, są to książki stosunkowo nowe, e, wydane w ciągu kilku ostatnich miesięcy. E, różnią się od siebie, e, przy czym każdy, myślę, że znajdzie tytuł, który przygo-, e, przypadnie mu do gustu. Kolejność książek jest losowa. Pierwszą książką, którą chciałabym Wam, e, przedstawić, będzie Feblik e, Małgorzaty Musierowicz. Jest to tom numer dwadzieścia jeden z serii Jeżycjada. Jeżeli znacie książki, e, z tej serii, tej autorki, nie muszę Was, e, do, mm, przekonywać do jej lektury. E, ten tytuł, podobnie jak Wnuczka do orzechów, e, jest dużo lepszy od, e, Magdusi. E, napisana jest w tym samym stylu i wielbiciele Małgorzaty Musierowicz na pewno się nie zawiodą. Jeśli nie znacie Jeżycjady, e, polecam Wam Wnuczkę do, e, orzechów, od tego zacznijcie. E, historia opisana w Febliku, e, zawiera, e, bohaterów, e, z tomu dwudziestego, czyli z Wnuczki do orzechów. E, zaczynając od, e, Feblika, zaspoilerujecie sobie wydarzenia, e, i już czytanie, mm, nie będzie tak przyjemne. Warto sięgnąć po tą, e, serię. E, są to ciepłe opowieści o zwykłych wydarzeniach, e, w życiu niezwykłych ludzi. E, nie mają niezwykłych, e, mocy, ale każdy z bohaterów to niedoskonały indywidualista. Jest mądry, odważny albo, e, kochliwy, romantyczny albo twardo stąpający po ziemi. E, wielu z nich, e, jest miłośnikami książek. Choć książki Małgorzaty Musierowicz są pozbawione nieodłącznych elementów współ-, współczesnego świata, e, jak smartfon, Facebook, e, czy laptop, e, to jest w nich ogromna dawka rodzinnego ciepła, miłości, pozytywności i wiary w to, że osoba żyjąca w zgodzie z własną moralnością, e, zawsze zwycięży, e, bez konieczności ścigania się w szybkim życiu. Jeżeli wychodzicie z takiego założenia, to sięgnijcie po Feblika. Kolejną książką, którą serdecznie chciałabym Wam polecić, e, jest Oddam Ci Słońce, e, Jandy Nelson. E, bohaterami jest Jude i Noah. Wydarzenia opisane są, e, z dwóch perspektyw, na zmianę właśnie Jude i Noy. E, narracja jest bardzo specyficzna, bliźnięta opowiadają historię, e, z dwóch różnych czasów.
Czytając rozdziały pisane z punktu widzenia Noy, patrzymy na wydarzenia bliźniaków, kiedy mają trzynaście lat. Ona jest energiczna, odważna i towarzyska, a on nieśmiały, delikatny, introwertyczny. Czytając rozdziały Jude około trzy lata później, coś wydarzyło się w międzyczasie, co sprawiło, że Noah stracił swoją wrażliwość, stał się pewny siebie, za to Jude zachowuje się hipochondrycznie, jest mało odważna, nie wierzy w siebie i nosi przy sobie różne dziwne przedmioty, myśląc, że pomogą jej przezwyciężyć pecha. Warto przeczytać ją ze względu na niezwykłą narrację. Autorce udało się świetnie opisać różnice między stylami Jude i Noy oraz zbudować trzymającą w napięciu historię, z którą się płynie z przyjemnością. Jedna z najlepszych książek, jakie przeczytałam w dwa tysiące piętnastym roku. Cudowna książka z przesłaniem, by zwracać uwagę na relacje z bliskimi, które łatwo popsuć, ale już trudniej odbudować. To książka o młodzieży, ale zdecydowanie nie tylko dla młodzieży. Musicie ją przeczytać. Kolejną książką jest tytuł Wszystkie jasne miejsca. Jest to książka o młodzieży, ale nie tylko dla młodzieży. Tak jak w Oddam Ci Słońce autorka opisuje historię dwójkę nastolatków. W tej książce z kolei pewne wydarzenia um, łączą nastolatków, Violet i Fincha. Oboje prowadzą bardzo specyficzne odliczanie. Violet przeżywa każdy dzień odliczając do końca szkoły, jednak tragiczne wydarzenie w jej rodzinie sprawia, że dziewczyna nie może się odnaleźć w rzeczywistości. Odliczanie Fincha zdaje się być dość nieregularne. On z kolei odlicza dni od czegoś, co nazywa obudzeniem. Finch zdaje się być niepoprawnym buntownikiem i ciężko jest mu się dogadać z rówieśnikami. To książka o budowaniu relacji, o tym, jak trudno jest, jest zrozumieć drugiego człowieka, ale nagroda, jaką dostajemy, to bliskość i wsparcie. Wszystkie jasne miejsca to książka niebanalna, napisana bardzo prostym językiem i zmusza do przemyśleń. Nie wszystkie opisu- opisane tu miejsca są dosłownie lub przenośnie jasne, ale zdecydowanie warto ją przeczytać, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. To polecam.
Kolejną książką jest Stacja jedenaście. To, co odróżnia ją od poprzednich, to świat, w którym rozgrywa się akcja. Mamy tu do czynienia z postapokaliptyczną wizją rzeczywistości. Światu przydarzył się wirus, który drastycznie zmniejszył populację ludzi. Przeżyło ich bardzo mało. Główną bohaterką jest Kirsten, młoda kobieta, która piętnaście lat po upadku ludzkości wędruje po świecie wraz z aktorami. Brakuje tu trochę dramatycznych wydarzeń, mamy za to dostatek relacji i powiązań. Mimo tego, w jakiej rzeczywistości jest osadzona powieść, nazwałabym ją jednak powieścią obyczajową. Decydując się na sięgnięcie po Stację jedenaście, nie spodziewajcie się wstrząsów, fajerwerków, niesamowitych zdarzeń, jednak jest to powieść, która wciąga. Ostatnią książką, o której chciałabym Wam opowiedzieć, jest Magonia. Niestety nie mam jej przy sobie, ale na pewno jej zdjęcie pokaże się tutaj. Tym razem jest to opowieść, którą można nazwać młodzieżowym fantasy i starsi czytelnicy raczej jej nie pokochają. Główną bohaterką jest Aza. Aza w ciągu kilku dni ma skończyć szesnaście lat. Niestety cierpi na nieuleczalną i nieznaną we współczesnym świecie chorobę. Jej ciało jest inne, zdeformowane, ma kłopoty z oddychaniem w ziemskim powietrzu. Aza każdego dnia bardzo cierpi. Pewnego dnia jej ciało nie wytrzymuje i ląduje w szpitalu. To, co z reguły jest końcem dla Azy, okazuje się początkiem nowego życia. Magonia to niezwykła opowieść o świecie, który, który mógłby istnieć ponad naszymi głowami, a o krainie zamieszkałej przez pół ludzi, pół ptaki. Posiadają oni wyjątkową moc, za pomocą śpiewu potrafią zmieniać swoje otoczenie. To ciekawy i oryginalny pomysł, już z tego powodu warto sięgnąć po ten tytuł. Dodatkowo Magonia, choć nie do końca dopracowana, jest jednak pełną uroku, magiczną opowieścią z wątkiem miłosnym w tle. Kolejnym powodem, dla którego warto ją przeczytać, to to, że książkę poleca guru fantastyki, Neil Gaiman. Po tej rekomendacji myślę, że musicie sięgnąć po Magonię. To już wszystkie książki, których, o których chciałabym Wam opowiedzieć. W komentarzach koniecznie dajcie znać, które książki przeczytaliście, bądź która książka Wam się najbardziej spodobała, którą musicie koniecznie przeczytać. I zapraszam do subskrypcji naszego kanału i do usłyszenia następnym razem.